Dokonaliśmy otwarcia hali sportowej w Zespole Szkół Sportowych przy ulicy Suwalskiej. Jest to pełnowymiarowa hala o wymiarach czterdzieści cztery na dwadzieścia cztery, tysiąc metrów kwadratowych, główna arena, sto siedemdziesiąt dwa miejsca siedzące, trzy sale do ćwiczeń, sala siłownia, sala do gimnastyki, do zajęć korekcyjnych, sześć szatni, magazynki, pokoje nauczycielskie. Bardzo dobre wyposażenie tej hali, na której można grać zarówno w siatkówkę, w koszykówkę, w piłkę nożną, również w tenisa, w piłkę ręczną. Jest to jeden z najnowocześniejszych obiektów w województwie warmińsko-mazurskim. Inwestycja ta kosztowała dziewięć milionów złotych, pięć i pół miliona złotych to są nasze środki własne, a trzy i pół miliona udało się pozyskać z Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Widać, że jest to nowoczesna infrastruktura, która spełni swoją rolę i stworzy odpowiednie warunki do rozwoju młodym sportowcom tutaj w mieście Ełku. I trzeba przede wszystkim cieszyć się, że wspólnymi siłami zarówno samorząd, jak i trenerzy, rodzice, nauczyciele inwestują i dbają o rozwój kolejnych pokoleń.